Poranne wiadomości, Tomasz Kwasigroch. W Warszawie trwają szkolenia nowej elitarnej jednostki ratowniczej. Tutaj w samym sercu Mazowsza pod czujnym okiem specjalistów szkoleni są najlepsi nurkowie z elitarnej jednostki ratowniczej. Przyjrzyjmy się ich treningowi.
O kurwa!
Pan Mateusz W. z Ciechanowa po wypiciu dużej ilości siarkofrutów omyłkowo zjadł silnik od kosiarki. W tych ciężkich chwilach towarzyszy mu nasza kamera. Po tygodniu śpiączki pan Mateusz doszedł do siebie, dziś sam może powiedzieć nam o swoim zdrowiu.
Tak, troszkę bardziej głowa mnie boli, nie chce mi się rzygać.
W Gdańsku odbędzie się festiwal piosenki żeglarskiej. Oto jeden z finalistów tego festiwalu.
Wąską ścieżką przez gerbery zapierdala hakelbery. Dokąd biegniesz, mój malutki, wódki szukam wódki.
Lekarze ostrzegają przed świńską grypą. W łódzkim szpitalu odnotowano już pierwszych pacjentów zarażonych tym wirusem. To już koniec wiadomości, czas spierdalać do domu, trzymajcie się ramy to się nie posramy.